Witam w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys, a dzisiaj jestem z...
Goloną.
I Wollingerem.
I witam, wy, witamy Was w odcinku ze Stumble Guy. Ja myślę, że możemy zacząć już gierę, a Wy możecie chwilę porozmawiać z widzami, kogo może, może, kogo może chcecie pozdrowić, może nie wiem, możecie pogadać.
Huniego Yty oraz Aleksika Yty.
Dokładnie tak.
Dokładnie. A więc zaczynamy gierkę. Ostatni odcinek był tylko z Adamem, a dzisiaj doszedł
Goolona.
Goolona, który akurat kanał ma, ostatnio wstawił, niedawno wstawił swój pierwszy odcinek. A więc zaczynamy na y, mapie, na której y, Huni Yty zrobił swojego pierwszego wina. No co jest? O nie! Nie, no kurczę, zrespawniło mnie na tym, na, na końcu, a byłem tutaj już. Widzowie widzieli. Dobra, Adam. Ale trik.
A ja ci zaraz pokażę takiego fajnego trika, Bruno. Patrz to, robisz... No ej.
Co jest? No.
Patrz to, patrz to. No odejdź, odejdź, bo chcę ci pokazać trika. Robisz tak.
Wow, Adam Woll. Dobra, też.
Dobra, widzowie, wbijamy od tyłu.
Dobra, też chyba. A tu się nie da.
Ej, ty się dostajesz golonka?
No nie widzisz, że jest jeden na szesnaście?
Aha, a ja cię chciałem przytulić.
<laughs>
<laughs>
No kurde, idzie horda. O nie, przesadzę.
Minionki idą.
Kto? Minionki, horda minionów. Poz... Blanka D tutaj...
Nie no, czekaj.
Poz... Blanka D tutaj jest mocnym przeciwnikiem.
Kto?
Blanka D.
Nie, nie umiem, nie umiem trika zrobić. Mam wylew. Dobra, jestem.
Blanka D, ależ idzie. Oby przeszła. O, ale kurde to zrobiła.
Gdzie ona jest?
Blanka D. O, przeszła!
A widzę. No, jako ostatnia, ale doszła.
Ale doszła. No dobrze, więc ciekawe co będzie. Oby,
Pierwszą rundę każdy przeżył.
oby, oby była teamówka.
Oby nie było teamówki.
No i bardzo dobrze, bo nie ma...
No nie.
Fajna mapa.
Łatwa dosyć, według mnie.
Ja tej mapy za bardzo nie lubię. Ale tutaj, Bruno, bardzo dobrze poleciałeś.
Ale jest.
A jednak już trochę się przewróciłeś, ale to nie zmienia faktu, że są szanse, że jeszcze przejdziesz.
Szanse są, ale gdyby nie Goolona. No Goolona, coś ty zrobił.
Co ja?
No mnie zepchnąłeś.
Przecież ja jestem przed tobą już.
A czemu nie skoczyło? Nie skoczyło mi. No i to.
No mi też nie, na pierścieniu. A, Adama też cofnął.
Co jest? Nie, mnie nie.
Ale wolę tak.
Dałem ten sierpa jakiemuś komuś.
Jak dojdziecie, to powiedzcie, która strona, nie?
Dobrze, dobrze, Krzysiu. Znaczy Golon, Goolona, przepraszam.
Tyle.
Adam, dawaj w prawo ty, ja pójdę lewo.
O, ja nawet trikiem wejdę. Tiki.
Prawa, prawa, twoja strona, no.
I co, gdzie jest?
Zdążysz Goolona?
Tak, będę. Jeszcze śmigło zdążę zakręcić.
O, siema.
Lepiej nie bądź taki pewny, bo są szanse, że
Ja już jestem, Bruno.
I widzimy, wszyscy są w finale z nas. Cóż za sytu. Ej, Blanka D oby przeszła.
No. To by był Lava Land.
Dawaj Bla- Blanka D, wierzymy w ciebie. Blanka D, proszę, zrób to.
Czemu oni są pijani i biegną tam, gdzie jest czerwone?
No.
są N P C-ty, jakby to powiedział Bruno.
Blanka D! Jest, Blanka D przeszła.
Jakby to powiedział Bruno, są N P C-ty.
N P C, N P C ty.
Nie, no nie N P C, tylko N P C.
Dobra, coś fajnego. O nie, widzowie.
O nie.
Porażka. Niestety.
No, zgadzam się z Bruntoxem.
Ej, nie skoczy, ale mi nie wyskoczyła już.
No to porażka chyba R I P widzowie, chyba, chyba wasz ukochany youtuber Bruno dochodzi jako pierwszy.
I jeszcze nie bądźmy tacy pewni.
Ale bo Wollinger odpala Prime.
Kurde, Goolona, nie, nie. Kurde! Nie, niestety. Goolona wygrał. Oczywiście ja jestem na dole, a byłem pierwszy. Zwaliłem. Co, co ty robisz, ziomo? No nie, i przeszedł.
Mm.
Cóż za Goolona. Pierwsza gra, pierwszy win i to niestety ląduje na konto Goolony.
No.
Ja, ja mogę że powiedzieć, że na moim najnowszym odcinku, na moim kanale zrobiłem swojego pierwszego wina
Więc wbijcie do Wollingera. A teraz czekamy na...
Zobaczmy.
Startujemy. I lecimy w drugą gierkę, widzowie.
Zob- oby, oby teraz znowu były N P C-ty.
N P C-ty, tak.
No, N P C.
Kochamy N P C.
Lubię N P C-ów, ale... O. Ja sobie tutaj przy sobie mam kartę yy, Kulusevski.
Jimmy, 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 a ginger from Sweden.
To znaczy, to jest ten Kulusevski, którego ja ci podarowałem.
Tak, to jest ten.
To jest Jimmy, a nie Kulusevski jakiś tam. Śmieszny.
Dobra, wchodzę. Jestem na tej górce prawie. Kurde, wchodzę tam.
Chodzę gdzieś.
O, jestem tutaj.
Pokonałem Hagiego.
Ej, wchodź, chodźcie do mnie.
Pobił jumpscare.
Ej, Wollinger, widzisz mnie? Zacz na prawo. O kurde! O nie!
No a ty lepiej przejdź, Bruno.
O nie. Co jest? Chyba nie przejdę.
N P C ty mnie zrzuciły.
N P C-ty?
Ale będę, będę. Kurde.
Jimmy?
A Jimmy, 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 a ginger from Sweden.
Dobra. And he plays in the wing. Dru, dru, dru. Ale ładna karta. Oraz od Huniego Dawid Neres, którego otrzymam od Huniego. O, i teraz zaczynamy kolejną rundę. Zobaczmy, oby teamówka.
Lost Temple. Co sądzicie o tej mapie?
To jest... No bardzo, według mnie...
Ja to mapę bardzo lubię, ale mnie bardziej zastanawia, dlaczego Bruno chce cały czas teamówki.
Czyli najgorsze gry w tej grze.
Tak, to jest, to jest potwierdzone przez naukowców. Nie no, akurat z tym to żartowałem.
Serio?
O nie!
M P, N P C-ty chyba przejdą, ja nie przejdę. Prawdopodobnie nie przejdę.
Jimmy, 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 a ginger from Sweden. Wow, Wollinger co za sztuczkę walnął. Dobra, właź do mety.
No ale dałeś mi.
No idź, chłopie!
Jimmy, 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 a ginger from
Ociul!
O, Bruno, czyli tutaj nasz gospodarz dzisiejszego
Sweden.
No co jest?
kanału.
No co jest? Emotkę mam! No kurde, znowu!
<laughs> Motkę ma.
Nie, musiałem.
Ale dzisiaj, dzisiaj będzie śmieszny odcinek z tego tutaj.
No, już się zaczyna wywalanie w powietrze i tak dalej.
Potwierdzam. Potwierdzam. Kurde. Zobaczymy, kto tym razem wygra.
Poleciał na Małysza Bruntox.
<laughs> No nie, co tu się dzieje? Kurde, N P C ty chyba nie...
Leciał lisek, lisek! Jest, lisek na mecie.
No co jest? Stumble Guy pięć siedem dwa osiem. Co on robi?
Leci, leci,
Rachel!
Leci.
ale leci.
Nie! Dostał skulki na, na głowę, ale przeszedł.
Chyba...
Na banie.
I mamy finał.
Chyba...
Ja bym chciała Lavalanda, albo Block Dasha, albo laserki.
Ja heksagon.
Albo Honey, Honey Drop.
No, Honey Drop też jest git.
Ja... He, heksagon! Nie!
No,
Os...
widzowie, to jest klątwa tego Jungle Rolla.
Nienawidzę tej gry.
Dobrze, nie Jungle Rolla. O, ale tutaj, dobra. Nie no, ale nie może Golanka wygrać tego, tego finału.
No nie!
Synek, gdzie ty tego sierpa?
Nie!
Czy ale Bruno klika zrobił?
No nie!
Co jest? Jak mi to przenikło? Przenikłem przez to drewno.
Przenikło.
Najgorsze.
Bro.
Zobaczmy, kto wygra. Czyżby Bruntox na odcinku win? Tak, mamy wygraną! Siu.
<laughs> Jeszcze brakuje mojego wina do kompletu.
No i każdy by wygrał, ale zobaczymy.
No.
Zobaczymy, jak nam pójdzie w rundzie numer trzy. Oczywiście wygrał pan Bruntox, pan Goat.
Pan Bruntox.
Tam.
Gospodarz dzisiejszego odcinka.
Pan Bruntox Goat. Zobaczymy, jak pójdzie nam w kolejnej rundzie. Czy wszyscy będą mieli winy? To się okaże już w tej rundzie.
To się okaże już w tej rundzie. Hmm?
Czy Wollinger nie spieprzy się?
Zobaczmy, co będzie.
Czegoś.
Chciałbym...
Albo mu mapa nie przeniknie.
Nie, nie, proszę, nie, tylko nie to.
Okej, fajna mapa.
Ja to mapę lubię.
Też.
Ja nie przepadam.
Robię personal record. Patrzcie to. Robię personal record.
Ja też.
A widzowie mogą w komentarzu napisać, jaki czas będzie mojego przejścia. Bo tutaj będzie personal record na pewno.
No nie, na, na początek mnie wydupiło.
To jest, to jest, to jest bardziej pewne niż pewne. A jednak nie, nie będzie personal rekordu, bo się wywaliłem. Więc tutaj z personal recordem możemy się...
Wygle... Się wyglebiłeś.
Tak naprawdę Golonka bardzo lubi chyba przytulasy.
Się wyglebiłeś, jakby to Huni powiedział.
Ja wejdę do tyłu, Golonka, naucz mnie.
No patrz. No nie!
<laughs>
Jestem, jestem.
No, będzie chyba.
<laughs>
Dobra, idę bokiem.
Dobra. Patrzcie widzowie.
O nie, horda! Jest Goolona?
No.
Sorry za tego sierpa.
No. Bomba, doszłem. Jimmy, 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 a Jimmy Jefferson.
O, wszyscy jesteśmy!
No.
Naprawdę?
Mm.
Jestem.
Serio?
Zobaczmy. Block Dash? Nie.
O, T F L.
Mają.
Niestety Tilefal przeze mnie tak średnio lubiana mapa, ale zobaczymy.
Ja, ja mam cheaty na to mapę, patrz to. Widzisz, widzisz co ja zrobiłem? Ja przed chwilą wyskoczyłem z takiego...
Widzisz, co ja robię? Co jest?
Co jest?
Widzieliście to, co ja zrobiłem? No nie, no, zatańczyłem to gówno!
<laughs>
Tak z tego. Dawaj, Bruntox! Jest Bruno.
Ej, chyba że w trójkę będzie mnie, boty.
Dobra, doszłem, widzowie.
Nice, wszyscy w finale.
I czy Wollinger wygra pierwszą grę na tym odcinku?
Zobaczymy.
Nie wiem, ale...
Proszę o heksagon.
Ale się dowiem.
Proszę hek...
Nie.
Nie! Lawara.
Co to jest?
Nie.
Co to jest za mapa? To jest niepojęte.
Nie.
No to raczej nie wygram. Albo że mi wina ktoś odda zaraz, ale to jest raczej ten.
Nie ma.
Oj! Widzowie, widzicie, ta.
Tylko ja. Wicki, chy- chyba tylko ja. No nie, spaliłem się. Jest! Jestem.
Spalony, ciekawe. No! Mhm. No, checkpointa! Ej, to jest...
No mi też.
Nie no, nie wierzę. No, no. Ej, Bruno, co ja poszedł bokiem, bad boy.
Nie! No nie zaliczyło checkpointa, nienawidzę tego. Goolona tam wątpię. No nie.
Pamiętaj, ostatni zawsze będą pierwszymi.
Problemy.
To, jak jakiś chłopiec to przeszedł.
No nie, ja jestem tam. A nie, jest ziomek przede mną, Jezu. Lecę, muszę go, mu dać sierpa. Dobra. Jesteśmy z, z ziomeczkiem. O nie, będzie chyba. Nie, nie ma. Będę.
Dajcie mi wina, dajcie mi wina.
Ostatni będą, ostatni będą pierwszymi. Dawaj, wbijaj wol. O nie! Dobra, wollinger, dawaj.
<laughs> Chciałem się klasa dać.
Nie, nie.
No nie!
Czekaj, czekaj. Czekaj na mnie, czekaj na mnie. Chodź. Czekaj.
Czekajcie na mnie.
Dobra.
Czekajcie, czekajcie
Łap.
Ej, pędzę, chodź, chodź.
na... Czekaj.
No nie! Dobra, dobra. Masz mnie, chodź.
Daj mi sierpa, wlecę.
Leciał.
Jej! To jest win na odcinku.
No nie.
Co jest grane? Dobra. Ale breakdance, widzisz to?
No.
Ale czym, a co ty mu oddałeś wina, Kalucha?
Dobra.
Mhm.
No to to szanuję. Za to powinniście wpaść na kanał Golon, Goolony i da, zostawić mu suba.
I zobaczmy. Myślę, że zagramy teraz ostatnią gierę i zobaczymy, kto był najlepszy na tym odcinku. Bo na razie wszyscy mamy winy, a może M P C wygra, zobaczymy.
<laughs> M, M P C.
No, M P C, Blanka D.
Napiszcie, napisz
A może założymy swój własny team w tym Stumble Guyu i nazywamy się M P C, taka dziwna ścianka i
M P C.
M
nazywamy, i tam swój nick wpisujemy.
Napiszcie, napiszcie w komentarzu M P C, a ja wam przypnę serduszko.
P C.
O nie, siostra mi do drzwi puka. A jakby ktoś do mnie wbił, to ja się po prostu znautuję. Bo, bo to są bardzo duże szanse.
Personal record?
Tak, personal record. I niech widzowie w komentarzu napiszą, jaki czas był.
Ja właśnie chyba biję swój personal record.
Będzie personal, będzie personal record. Widzowie, piszcie czas, piszcie czas, piszcie czas, czas, czas.
Dobra, ja wiem od tyłu.
No co jest, spadłem! Nie zaliczyło mi checkpointa. No i chyba nie przejdę, bo idzie horda.
Będzie. Nie panikuj jak Aleksik ty.
Dobra, jestem. No spokojnie. O, ta pielęgnica z tym belga siedem, sześć, dwa, osiem jest dobry oraz kurczak.
Ej, dawajcie zakładamy swój team M P C. Że M P C, M P C i taka ścianka, postawiamy taką ściankę i swój nick.
Dobra. Dobra.
Bo to będzie nam bardzo ten.
Błagam o teamówkę.
No, właśnie nie. Czemu ty tak bardzo chcesz teamówki?
Zobaczysz.
Zobaczysz, Adamu. Adam, Adam Wall.
No ja się już boję.
Bl- jest Block Dash.
Juuu, coś dla Golony.
Mamy Block Dasha.
Ulubiona mapa Golony.
Block Dash.
A to ja... Ej, no, Goolona ma za dwóch.
Co jest? Dobra. Poczekamy na go.
Nie, jednak nie. A jeszcze przestraszyłem, że już takie nie będzie.
Dobra, lecimy.
Że nie będzie takiego mocnego zawodnika jak Goolona.
Dobra, wyciszam.
Ej, Bruno, bo ty giniesz!
Spokojnie, musiałem wyciszyć, bo tutaj goście mi piszą.
Ej, ale sobie sierpów nie dajemy, bo to jest chamskie.
Dobra. Spokojnie.
No ale chciałem kimś lecieć w to.
No, co jest? Ej, bo mam laga. No i spadłem. Nie przejdę.
Dobra, ja, ja przyszedłem, nie przeszłem.
Na razie
Jezu, ja nie wiem, jak się mówi, przeszedłem czy przeszłem.
Goolona jest. Czyli ja nie wygram.
Słuchaj, słuchać jakiejś rozmowy?
Nie.
No bo u mnie mama rozmawia.
Dobra, zobaczmy. Adam Wall. Kto to wygra? Adam Wall.
Przepraszam bardzo widzowie, ale niestety wydupcyło rozmowę mi.
Ale Adam Wall chyba to wygra. I...
Jeszcze to jeszcze wygra ta ten Goolona, to ja wtedy.
Nie no, Adam Wall wygra.
Nie, raczej to nie będzie win mój.
A...
Niestety problemy techniczne przeszkodziły mi w wygraniu ostatniej gierki na tym odcinku.
Zo... Może zagrajmy jeszcze jedną przez problemy kaluchy, bo jednak Goolona powinien to wygrać.
Nie, nie trzeba. Trzeba.
Ale, ale to tak, no właśnie, może, może by to Goolona jeszcze ze mną wy, by wygrał. No co jest grane?
Co, co jest Adam Wall?
No ja już lecę tam, ja jestem już końcówka.
Co jest z Ad...
Ja jestem na końcówce. Adam, nie pada, nie! O, czuja, dobra.
Hmm.
To by było chyba na tyle tego odcinka, nie Bruno?
A więc żegnamy was. Cześć, siemanko.
Cześć.
Cześć. Ja jeszcze żegnam się z wami, a ja jeszcze otworzę skrzynię dla widzów. Ja myślę, że
Ej, ogólnie, ej, ogólnie, wiecie, ile mam tych tokenów? dwa, jeden, jeden, pięć ich mam.